Twierdza nie zdoła się utrzymać. Obrońcy są rozproszeni i uciekają przed hordami Azmodana, które napływają z krateru Arreat. Jeżeli twierdza upadnie, Azmodan zdobędzie czarny kamień dusz, a wtedy dla świata nie będzie już nadziei.
Twierdza nie upadnie. Zbiorę obrońców.
Zapal ognie sygnałowe i pokaż żołnierzom, że nie zostali jeszcze pokonani. Przybył ratunek! Ruszaj! Jesteś potrzebny na dole. Ja ich tu zatrzymam.
Tyrael nie zawiedzie tych ludzi. Wiem to.
Czarny kamień dusz robi się coraz bardziej gorący. Opiera się. Oni szepczą do mnie z jego wnętrza.
Ktoś musi rozpalić ognie sygnałowe. Gotowanie i podawanie kaszy nie jest niczym chwalebnym, ale ludzie nie mogą ginąć o pustych brzuchach.
Słyszeliście rozkazy anioła! Niech zabrzmi zew! Twierdza bastionu nie upadnie!
Muszę iść, Marto. Na niższych obwarowaniach jest... Potrzebuję furii.
Nic was nie uratuje.
Rozpal ogień!
Demoniczni piechurzy to mięso armatnie piekielnych armii. Władcy
Widzieliśmy ogień sygnałowy! Musimy zapalić pozostałe, ale wokół gromadzą się demony! Wracaj do twierdzy! Nie! Muszę bronić muru!
Azmodan powołał do życia skrzydlate pomioty po tym, jak tysiące lat temu niemal zginął z rąk Tyraela podczas bitwy. Anioły wykorzystały wówczas przewagę, jaką dawały im wspaniałe, świetliste skrzydła, by wyprowadzić w pole demoniczne zastępy i dopaść ich zdobycz. Rozsierdzony porażką Azmodan przystąpił do płodzenia skrzydlatych demonów, które byłyby w stanie roznieść anioły na strzępy.
Potrzeba więcej czasu.
Sługi, twierdza bastionu lada chwila upadnie. Liczni z was oddali się już chłeptaniu ludzkiej krwi i pożeraniu mięsa. Lecz niech ucztowanie was nie spowolni. Chcę mieć tę twierdzę i jej dowódcę przed świtem. Reszta świata będzie moja wkrótce potem.
Podobno jesteś najlepszym z najlepszych.
Od dawna żywiłem nadzieję, że demoniczni nosiciele piekieł to jedynie fikcja. Koszmar zrodzony w strapionych umysłach mych przodków. Trudno wyobrazić sobie bowiem demona, wysokiego jak zamkowa wieża, który potrafi wysyłać niezliczone rzesze sług.
Dobrze cię widzieć, bohaterze.
Więcej furii. Do piekła psie.
To koniec.
Za mało furii.
To zaszczyt walczyć u twego boku.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nasz bohater jest potężny. Te draństwa nie mają z nim żadnych szans. Łatwo nie będzie.
Wciąż czekam.
Wszyscy zginiemy.
Szybko, pomóż nam w walce!
Potrzeba więcej czasu.
Dobrze cię widzieć, bohaterze.
A, dobrze.
Jak tym żołnierzom udało się przetrwać?
Więc to ty stwarzasz problemy. Walcz! I tak nie obronisz przede mną kamienia dusz.
Co to było do diabła?
To iluzja. Miała cię przestraszyć.
Widzieliśmy ognie, które rozpaliłeś. Strach nas opuścił. Katapulty spustoszyłyby szeregi Azmodana, ale nie możemy ich wznieść, bo na murach roi się od demonów.
Podniosę katapulty i poślę te kundle do piekła, gdzie ich miejsce.
Ponuro tu, ale widywaliśmy gorsze rzeczy.
Dzięki niech będą niebiosom, że tu jesteś. Zostało nas tylko czterech. Czekamy na posiłki. Sęk w tym, że winda nie działa. Przez to bagno na dole nie widać dlaczego. Co znowu?
Kapitanie, tych demonów jest więcej! Co mamy robić?
Szeregowy. Chyba nie uważaliście na szkoleniu, skoro nie wiecie, za który koniec trzyma się miecz. Albo my ich, albo oni was! Winda znowu działa. Wytrzymajcie, chłopaki, posiłki są w drodze. Demony. Szykujcie się, żołnierze!
Zwycięstwo!
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję furii.
Błagam, nie pozwól im mnie znaleźć.
Tylko tchórze się ukrywają. A ty nie jesteś tchórzem.
Tak się boję. Jak walczyć z takimi stworami? To koniec.
Wracają! Szykujcie się!
Potrzeba więcej czasu, więcej furii. Słabeł! Wciąż czekam.
To pewnie ty rozpaliłeś ognie sygnałowe. Pomóż mi uwolnić rekrutów, żeby mogli podnieść katapultę. Tutaj! Doskonale! Musimy bronić rekrutów, kiedy będą podnosić katapultę.
Potrzebuję furii.
Nigdy nie przestanę walczyć. Wierzę. Ale widzę te ruiny. Zastanawiam się, czy istnieje choć cień szansy na zwycięstwo.
Porażka będzie nas kosztować wszystko. Wygramy, bo musimy. Za mało furii.
Zwiadowcy donoszą, że w każdej chwili może się tutaj pojawić więcej tych plugawych demonów. Musisz chronić żołnierzy. Platforma zostanie podniesiona szybciej, jeżeli nie będziemy tracić ludzi.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzeba więcej czasu.
Gotowe.
Łatwo nie będzie.
Więcej furii. Nie jestem jeszcze gotów. Wciąż czekam. Jesteś tutaj sam?
Oczywiście, że jestem sam do cholery. Wszyscy inni sobie poumierali, ale prędzej mnie szlag trafi, niż opuszczę posterunek. Przydaj się do czegoś i zakręć kołowrotem. Pewnie, nie zważaj na mnie. Przecież poradzę sobie sam z podniesieniem tej cholernej katapulty, prawda? Katapulto, nie mam dość sił, by podnieść cię samemu. Czy mogłabyś poprosić mojego przyjaciela, aby wyciągnął do mnie cholerną pomocną dłoń? Katapulto, nie mam dość sił, by podnieść cię samemu. Czy mogłabyś poprosić mojego przyjaciela, aby wyciągnął do mnie cholerną pomocną dłoń? Gotowe. Słuchaj, obiecałem kapitanowi Hale'owi, że będę nad sobą panował. Wyświadcz mi przysługę i nie mów, że na ciebie krzyczałem, dobra?
Wracam do miasta.
Gdy ty zabawiałeś się z katapultami, moje demony dostały się do zamku. Kiedy zdobędą dla mnie czarny kamień dusz, twój świat spłonie.
Demony Azmodana zrobiły ogromny wyłom w murze i wchodzą w głąb twierdzy. Jeżeli wyłom nie zostanie zamknięty, twierdza padnie.
W takim razie zamknę go trupami.
Wykorzystam to. Świetny wybór.
Przynoszę wiadomość od króla zachodniej Marchii.
Mam dziś... Uwielbiam to uczucie, kiedy znajduje się coś cennego, co latami było zakopane. Cudowne.